Hejka! Ja jestem Karo, a wy oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku będę przechodzić niemożliwe parkury. Czy dam radę? Zobaczymy. Na początku wspomnę, że dziękuję wam za dużo subskrypcji, że jesteście po prostu kochani. Zostawcie dużo łapek w górę. W ogóle tak na początku mówię, że jestem słaba z parkuru, więc no. Żebyście nie byli zdziwieni, że po prostu jakby tak. No jestem po prostu taka słaba w parkurze. No niestety, no. O nie. O, okej, dam radę. O Jezus. O. Dobra. Dobra, słuchajcie, moja ostatnia szansa. Okej, słuchajcie. O. Jezu, tak się stresuję, że go nie przejdę. A w sumie to tylko głupia gra, no. Nie biorę tego, nie mogę tego brać na poważnie, no słuchajcie, no bądźmy ludźmi, no. Dobra, słuchajcie, idziemy na inny parkour. Żebyśmy nie tracili całego odcinka na jeden. Okej. O. Może ten. Wygląda, słuchajcie, ciekawie. Więc no to idziemy. Jaka fajna muzyczka. Dobra, jesteśmy. Okej, jesteśmy. O Jezu, ale mi się zacięło. O nie. O nie! Coś się zlagowało. Okej. O nie!
Musimy szybko. Jezu, to jest takie złe. Możemy nawet podskoczyć. Poczekajcie, o. Dobra, jeszcze raz klucza. Kontynuuj. Nie, Jezu, bym spadła. Nie no, słuchajcie, dobra. Ja tego chyba nigdy nie przejdę. Dobra, idziemy na jakiś inny. O, nie ten, bo na tym już byliśmy. O, może ten. Jak na parkour wygląda szczerze ciekawie. Dobra, idziemy. Tu. Dobra. O nie! Słuchajcie, załamka. Jestem załamana. Dobrze, że nie mam fioletowej lawy. O Jezu. Dobra, czemu się tak stresuję? To tylko parkour. Chociaż w sumie zawsze byłam... <laughs> O, powinien się nazywać podwodny parkour. Powinni taki zrobić, że przez cały czas jest podwodny parkour. Dobra. O nie, dobra. Słuchajcie, no. Ostatnia moja szansa. Nie! Przepraszam was za mój głos, ale dalej po prostu mam... Dalej jestem chora. Więc no, myślę, że w końcu się wyleczę. No i będzie już normalnie. Dobra, słuchajcie, żebyśmy nie tracili czasu na jeden parkour, to idziemy. <clears throat> Przepraszam. To idziemy na inny.
Okej. Idziemy. Wygląda tak spoko. Zobaczmy. Dobrze? Dobra. O nie! O nie! Słuchajcie, jeszcze raz. Ostatni raz. Napiszcie w komentarzu parkour, a ja wam przypnę serduszko. O nie, dobra, słuchajcie. Idziemy na inny. Jestem trochę załamana, no bo nie przeszłam ani jednego. Jeszcze tylko dwa i koniec odcinka. Dobra, jeszcze tylko jeden. Dobra? Idziemy. Idziemy sobie po prostu na parkura. Okej, idziemy sobie po drabinkach. O, robimy sobie skrót. Mam. O nie! Dobra, ostatnia moja szansa. Start! Dobra, tutaj trzeba się pośpieszyć. Nie no, słuchajcie, moja już ostatnia szansa, bo jeszcze tylko ten parkour i koniec odcinka, słuchajcie. Więc no, więc chciałabym chociaż ten przejść. Nie bądźcie na mnie źli. Ja po prostu chciałabym przejść parkour. Ej, coś się ścięło. <laughs> Ale super! Ale coś się ścięło, słuchajcie. Ale super. Ale lepiej teraz nie ryzykować. No bo nie wiemy, czy tylko na chwilę się tak... O nie.
Jezus, jak ja po prostu tego nienawidzę. Masakra, słuchajcie. Uff, udało nam się, słuchajcie. Odetchnęłam z ulgą. Nie no, jestem załamana, słuchajcie, załamana. Dobra, zostawcie dużo łapek w górę oraz dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za tyle łapek w górę. Dziękuję wam, jesteście po prostu mili. Pa! Papatki i do następnego odcinka.